Bitcoin spada, altcoiny spadają, na rynku mamy strach, mamy niepewność i widać po tym, co się dzieje, słuchajcie, w social mediach, że ludzie są wystraszeni i to jest, słuchajcie, taki czas, kiedy wiele osób zadaje sobie jedno pytanie. Czy ten rynek jest dla mnie? Czy na tym rynku da się zarabiać? I dzisiaj chciałem Ci powiedzieć, że warto patrzeć absolutnie na rynek kryptowalut długoterminowo i chciałem Ci powiedzieć, żebyś się po prostu nie poddawał. Jeżeli nie masz takich wyników, które by Cię zadowalały, być może masz minusy na wielu, wielu pozycjach, być może nie wszystko na rynku kryptowalut podczas tej hossy, która albo jeszcze trwa, albo się zakończyła. Tutaj zdania są, słuchajcie, bardzo podzielone. Jeżeli nie wszystko Ci wyszło, nie wszystko udało Ci się zrobić, to znaczy, że trzeba zacisnąć mocno 4 litery i zacząć się coraz mocniej edukować. Chciałem Ci powiedzieć, że warto zostać na tym rynku na dłużej. Ja jestem na nim już 5 lat, widziałem niejedne spadki, natomiast pamiętajcie, docelowo wygramy.